Aha, czyli jak zjadłeś ten nie, jak zjadłeś folię aluminiową, to nie umrzesz. Przynajmniej jeśli zjadłeś jej niewiele. <laughs> Jakbyś zjadł jej tak, nie wiem, całe to gówno, które jest owinięte w kebabie, to może mógłbyś mieć problemy na przykład z później w kiblu, <laughs> ale raczej byś nie umarł. Dobra. Wy żyjecie, nie? Okej. Dawaj luta, nie ma luta. Czas na skradanie. No nie, i tak się obudził. Ty chuju, nie rzucaj we mnie niczym. Scepter of the All-Knowing. Okej. Na dół chyba jeszcze nie chcę. Nie pamiętam, co tu jest tak naprawdę. Ja jedyne, co pamiętam dokładnie, to drogę, gdzie iść dalej, gdzie iść do Godfreya. A reszta stolicy jest dla mnie ciągle troszeczkę maze. To będzie chyba klątwa, nie? Dla gównożercy. Yep. Chyba trzeba 3 klątwy znaleźć, tak? Żeby odblokować zakończenie jego. Halo, czemu? Czemu tak mało damage'u robię? Nie no, jestem zbufowany. Chyba że oni może mają odporność mocną na ogień? To jest całkiem prawdopodobne. Znaczy nie, może 5 klątw, rzeczywiście. Bo to jest zakończenie, którego, o Jezu, którego ja ciągle jeszcze nie zrobiłem. Ciągle mam je w planach, żeby je zrobić na jakimś ranie, ale ciągle o nim zapominam. Albo mi się nie chce, w pewnym momencie stwierdzam, że okej, jebać to zakończenie. Dobra. Downstairs. Pójdziemy prosto na razie. Pięknie pan gra na flecie. Gdyby zjadł dużo folii, to musiałby się wyżygać, bo jej się nie da strawić. Albo by się tą drugą dziurą <laughs> wydalił, zamiast ją wyżygiwać. Bo taka opcja też jest. Dobra, tędy chyba idę Ups, sorry. Tu gdzieś będzie ten, nie? Rycerz Tygla. Łup, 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 łup. O nie, jeszcze ty. Backstop, backstop. Co to był za dźwięk? To była ona? Ono? To coś? Night Rider Flail. Już taki jeden mam. Nawet zacząłem go wzmacniać, ale go dawno nie używałem. Jakbyś musiał wymusić żyganie, to polecam wodę, szklankę wody z dużą ilością soli. No, to jest prawda. Kiedyś, jak byłem młody, tak jak miałem jakieś kurwa 3 lata, mieszkałem z rodzinką jeszcze w domku jednorodzinnym, z dziadką i babcią. Dziadką i babcią. Z dziadkiem i <laughs> babcią. I mieliśmy taki jakby krzaczek, takim czymś, co wygląda jak jagody, ale to nie były jagody. I moja mama któregoś dnia z jakiegoś powodu Stwierdziła, że Paweł, jak byłem na ogrodzie, nie? I sobie latałem po ogrodzie, to moja mama stwierdziła, że Paweł, chyba ty to zjadłeś. Teraz będziesz kurwa umierać i w męczarniach i się udusisz. Więc co? Zrobiła właśnie roztwór wody z solą, taką w chuj dużo soli, tak jak właśnie pisałeś. I kazała mi to wyżygać. A ja mówię, mamo, ja tego nie zjadłem przecież, kurwa. Jakbym zjadł, to bym ci powiedział, ale moja mama już taka była spanikowana, że coś mi się stanie, że już musiałem to wyżygać, mimo że tego nie zjadłem. Więc no, to było nieprzyjemne. Ale działało to, rzeczywiście. Woda z solą działa. Krzaczek, tak, krzaczek. Krzaczek z jakimiś fioletowymi jagódkami. A wiem, czemu to tak moja mama myślała, bo mieliśmy właśnie ten kwiatek, krzaczek z jagódkami fioletowymi, trującymi, które nie są jadalne, ale obok mieliśmy też normalnie porzeczkę, czy tam w innym miejscu ogródka, nie pamiętam dokładnie. Mieliśmy czerwoną porzeczkę i ja tą czerwoną porzeczkę wpierdalałem, zawsze ją wpierdalaliśmy. I ja chyba mamie powiedziałem, że mamo, zjadłem jagódki, czy coś takiego, nie? I moja mama się wystraszyła wtedy. Tak to chyba było. Jakbyś miał wybierać, z kim miałbyś jeść romantyczną kolację, to kogo byś wybrał z tych osób, co teraz są na streamie? Nikogo, bo wszyscy jesteście kurwa niepełnoletni. Z Uzywem, o, bo Uzyw jest pełnoletni. Więc przynajmniej moglibyśmy się browara napić. Dobra, jestem na głównym tym, na głównej ulicy, ale nie wiem, czy chcę jeszcze być. Nie wiem, czy chcę jeszcze być tutaj. <laughs> Będę wiedział, jak do szkoły teraz nie iść, Boże. Ale to jest bardzo nieprzyjemne, jeśli chodzi o takie rzeczy, które możesz zrobić, żeby nie iść do szkoły. Nie wiem, jakie macie na przykład termometry w domu, takie do mierzenia temperatury ciała, ale jeśli macie u was w domu jeszcze się używa takich, które nie są elektroniczne, halo? Tylko takich, które są jeszcze stare, na przykład z alkoholem albo z rtęcią, to je można strzepnąć w drugą stronę. I zamiast się szczepać je, żeby temperatura spadła, to można je strzepnąć w drugą stronę, żeby temperatura się podniosła. Ja to rozkminiłem kiedyś i to mi się <laughs> bardzo przydało w czasach szkolnych. Ja zostałem zaproszony na piwo <laughs> przez Remczaka właśnie, nie, nie, nie. Spokojnie. To było pytanie po prostu, na które odpowiedziałem. Na romantycznej kolacji browara? Oczywiście, że tak. Jeśli... Znaczy, na pewno bym nie poszedł na romantyczną kolację z facetem żadnym, to po pierwsze. Ale jeśli miałbym iść na romantyczną kolację z kobietą, to nie chciałbym iść z taką, która jest... Ja nie lubię dziewczyn, które są takie och, ach i takie super, że hej, patrz jaka jestem kobieca i tak dalej.
Tylko ja wolałbym właśnie dziewczynę, z którą mogę się piwa napić. <laughs> Tak powiem. Czy ten gość już skoczy? Jeszcze nie skoczy. Dojeść czy zostawić? Tak się najadłem, że nie mogę, ale została mi taka resztka. Dojeść, pewnie, że dojeść. Zimny kebab jest niedobry. Nie ma co zostawiać na później. Na wszystkich randkach się alkoholizowałem. Nie mam dziewczyny, <laughs> ale to niczego nie zmienia. Dobra, tu jeszcze nie mam co iść tak naprawdę. Bo tam się idzie dalej. Później. Tylko sobie drzwi otworzę. Może jeszcze dzisiaj do Godfreya nawet dojdziemy, ale nie wiem. Możemy zrobić tak, że wpierdolę Godfreyowi i Morgottowi, a później dopiero pójdziemy do... W sensie nie dzisiaj już Godfreyowi i Morgottowi. Ale najpierw ich zrobię, spróbuję zrobić przynajmniej, a dopiero później pójdziemy do Moga na dół pod ziemię. Ja chcę tu iść? Chyba jeszcze nie. Nie wiem, nie pamiętam tych okolic, kurwa. Dobra, tu jest rycerz Tygla, tak jak pamiętałem. On chyba broni 20 run arków po prostu. Yo. Nie, run bohatera, okej. Podobnej wartości item w sumie. Żonobijki po pijaku, Boże. I żonobijki są wygodne. Chociaż nigdy ten... Ja miałem chyba w życiu ze dwie żonobijki i to jak byłem jakimś, nie wiem, gówniarzem ośmioletnim. Muszę sobie jakieś kupić, bo są wygodne po prostu. Ricarda po Morgocie to odpowiednia kolejność. Znaczy, w tym modzie myślę, że kolejność jest mocno zaburzona, więc nie ma to dużego znaczenia. Ale no... Ricard będzie... Ta druga faza jest zjebana, no. To jest boss, którego wymęczę w końcu, nie? Jestem tego pewien. Tylko to jest kwestia czasu znowu. Dlatego mówię, będziemy pewnie... To będzie taki nowy Radahn. <laughs> Że żeby się za mocno nie tiltować, to ja będę go robić powiedzmy codziennie po godzinę, na streamie oczywiście. No jak po tej godzinie około powiedzmy nie padnie, to będziemy iść dalej w inne miejsce. Bo Ricard mi niczego nie blokuje teoretycznie, z tego co mówił tutaj jakiś kolega, który był jakiś czas temu. Mi chuj spadnie na głowę, nie? Okej. To mówił, że zabicie tych wszystkich... Zabicie tych wszystkich demigodów, czyli Radahna, Godrika, Rennali i Ricarda. Jeśli ich nie zabiję, to nie będę mógł dojść do tej. <laughs> Jest 21:37. To nie będę mógł odblokować Maleni. Więc jedyne co z tego, co mi gościu mówił na czacie, to tylko to. Ale i tak póki co się do Maleni nie wybieramy, więc nie jest to jakiś duży problem. Papież, papieska godzina. Pope hour. Yo. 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 Wow, kurwa. O nie, nie ten przycisk. Halo.
Kamienie czwórki. W ogóle... Czy ja znalazłem jakieś inne kamienie dziewiątki białe już? Mam w chuj. <laughs> Ohoho. Okej. Bo ostatnio jak je używałem do wzmacniania czegoś, to tak pomyślałem sobie, kurde, mam już ich tylko... O, siema. Mam już ich tylko chyba 6 wtedy miałem. I myślałem, żeby nie zacząć ich oszczędzać, bo może znajdę jakieś bronie, które mi się bardziej przydadzą do wzmacniania. Ale teraz to widzę, że nie. Boże, przybyłeś na brzeg. Tu has venido a la orilla. Nie oszukałeś mądrych ani bogatych. No has buscado ni a sabios, ni a ricos. W jakim to jest języku? Jakiś hiszpański, portugalski? Czy jeszcze jakiś inny? U, to jest łacina? To nie wygląda na łacinę. To nie wygląda na łacinę. Uczyłem się łaciny i to nie wygląda na łacinę. To mi wygląda właśnie jakiś Mexican, Portugis albo Spanish. Czekaj, aż wrzucę ten w translator. Kurwa, to jest łacina, tak. Żeby się upewnić, co to mamy za język. I z czego to jest w ogóle? I dlaczego tutaj ten? Bo myślałem, że jakieś słówka mi wklejasz. To jest hiszpański. To jest hiszpański. Tu has...
Tú has venido a la orilla. Tú has venido a la orilla.
Dokładnie. Si, si. Nie, to po włosku. <laughs> A to jest barka. <laughs> O Jezu. Barka po hiszpańsku. Piękna. Tam jak do góry wejdziemy, będziemy mogli odblokować sobie taką fajną rzecz, która mi pozwoli wejść do środka tutaj, nie? A, oj. Kiedy ja będę mógł? Czy to już? Bo nie dałem questa Patchesowi, nie? Na inwazję. O kurwa, dużo was tutaj. Bo tu będę miał inwazję chyba w środku. Której chyba nie odblokowałem jeszcze. No nie! Przeżyłeś? Ok. O, o. Nie! Czemu ja ten przycisk kliknąłem? Piękne. To na pewno nie łacina miałem na studiach. Właśnie tak samo. <laughs> Dlatego tylko poznałem, że to nie może być łacina. Dobra, co jest na tym dachu? Bo ja nie wiem. Mogę mieć taką prośbę, jaką? Giga czat healuje się <laughs> wrogowi prosto w mordę. O nie, Dogo. Dogo jak Dogo, ale o. Tego chuja trzeba zabić. No te moby tutaj w ogóle są... Nie są żadnym wyzwaniem, ale to cieszę się, bo pewnie mi Godfrey puści w pierdol konkretny.
Więc chociaż tyle. Mam taką przerwę teraz. Mogę sobie chwileczkę pochillować. Jaką prośbę anonimowej? Ja czekam, czekam ciągle jak ten. Aż powiesz, jaką masz prośbę. Dobra. <clears throat> Wydaje mi się, że większość stolicy już chyba zwiedziłem, tak plus minus. Przynajmniej tutaj na górnej części. Żeby dzisiaj był raid do kogoś, kto nie gra w Souls-like'i, bo jestem ciekaw reakcji osób na raid streamera Soulsów. Znaczy, to się skończy tak, że i tak żadna z osób, które ja zrajduję, w ogóle nie zwrócą uwagi, co ja streamuję. Przynajmniej tak było dotąd. Rajdy ani razu jeszcze nie wpłynęły pozytywnie na mój kanał, tak naprawdę. To jest trochę smutne, no ale... Papaj tylko dał mi followa, jak jemu dałem rajda. Możemy tam iść na dół jeszcze, zobaczymy, co tam jest, bo może tam być wejście już do kanałów chyba? Nie, wątpię. Gdzie to było? Halo? A, tutaj. A jak nie do kanałów, to... <laughs> Ty chuju. Nie mam czym go zaatakować. Czekaj, bo nie ma żadnych spelli na sobie. Ty, cyk. A nie chcę się z nim bić normalnie, jebać rączki. Żryj, żryj gnoju. A, jeszcze trochę. No, targetuj mi go, nie puszczaj targetu. Nie puszczaj targetu! Tam, o, piękne. Dobrze, z głowy chociaż ta pieprzona rączka. Tylko ta barka jest chyba źle przetłumaczona. Ja nie znam całego tekstu barki, ale może. W sumie to, żeby ktoś wiedział, że grasz w takie gry, to musiałby mieć duże community. No właśnie. Dokładnie tak. Ja jestem no name'em tak naprawdę na Twitchu, więc... O, w sumie tu przenosi po prostu. Siema. Au. Oczywiście bleed. Z ognia. Wypierdalaj. Napsułeś mi już wystarczająco krwi. Omen Smirk Mask. Jestem ciekaw tej maski. A ona ma na tyle mało defa, że jest tutaj? 20 wigoru. A little bit trash. <clears throat> Ojej, prawie zaskoczyłem patrząc na czat. Ale bym przeżył chyba. Kurwa, rączki. Chyba zostawię ten item tutaj, bo widzę, że on mi się przyda, skoro te rączki mają siedzieć kurwa na ścianach i sufitach. Gdzie on jest? Halo? Tu, dobra. Cyk. Oj, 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 przeklikałem. Dobra. Dobra, tu mamy zbroję chyba Lionela, tak? Która jest też generalnie dobra. Bardzo dobra. Zazwyczaj. Zobaczymy, jakie ma staty. Absorb, HP regen, siła i void damage. Kurwa, no na razie ciągle ta zbroja Radahna jest najlepsza. Coś mówiłeś o mnie? Nie, nie. Nic a nic. Zaraz stanę się lepszym człowiekiem. W jaki sposób? Jak tego dokonasz? Jak stać się lepszym człowiekiem? Ja też bym chciał. Odinstaluję ligę, okej. To ja ten krok już... Chociaż nie, mam chyba zainstalowaną ciągle. Bo mówiłem, że grałem z chłopakami ostatnio, nie?
Z Bulbim, Saturosem i Polaczkami. Siema. Cracked pot. Jak wytankował, jebaniutki. A czy on tu czegoś pilnował? Nie. O nie, ja wiem, co tu będzie. No dobra, chodź. Chodź. Dobrze. Bardzo kurwa dobrze. Golden Seed, właśnie, nie mam soczków jeszcze wymaksowanych. Ja mam ciągle 13 soczków, brakuje mi jednego do maksymalnej ilości. Spokojnie, pamiętam, że jest 14 maksymalnie. Nie popełnię tego samego błędu, co na Shield Runie. To był Shield Run czy Bow Run? Chyba Shield Run jeszcze. Znaczy już. Tu na górze to jest chyba czarny łuk, który raczej mi się nie przyda na tym runie, ale nie wiem. Pewnie nie. Ja miałem plan w sumie taki, żeby jakiś łuk sobie wzmocnić. Co tu wychodzi na mnie? A, wy. Żeby jakiś łuk sobie wzmocnić, ale jeszcze tego nie zrealizowałem. Żeby zobaczyć, jak mocno w ogóle łuki w tym modzie biją. Jako że nie można ich buffować tak naprawdę niczym. Żaden z moich buffów, ani grisami. Okej. To tędy? Czy nie tędy? Bo ja ten łuk w zasadzie tylko raz w życiu miałem w rękach. Na bowranie. No, Black Bow. Bo on się stał moim głównym łukiem w pewnym momencie. O, okej, to mi się przyda. Bo chyba mi się skończyły wszystkie. A już było parę miejsc, w których chciałem otworzyć. Niestety nie mogłem. Kurde, co kurde? U, tu jest coś legendarnego. Oby to nie była kurwa runa po prostu. Bastard Stars. Fajna broń, ale chyba nie na mój run. Ja już się za mocno przyzwyczaiłem do szybkich broni. Tutaj, na tym runie konkretnym. Idealny moment na użycie emotki z tym łukiem, ale to by <laughs> było brzydko. Jakie emotki z łukiem? U, kolejny, dobrze, dobrze. Pamiętam co najmniej jedno miejsce, gdzie nie mogłem wejść, bo nie miałem tych kluczy, ale nie wiem, czy chcę tam iść. Monkey Bow? Monkey łuk? Łuki, które skalują się z siłą, są spoko. No i dobra, jesteśmy tutaj, że teoretycznie powinienem iść. Możemy zrobić tak, że... Albo nie. Zostawimy na jutro już tego Godfreya, tak myślę. Już nie będę się do niego śpieszyć specjalnie na chama. Pobiegam tutaj na dole i pozabijam te okoliczne tutaj śmieciarze. O, frostbite, shit. Dobra, przeleczymy, spokojnie, mamy to. Ała.
Nie ten przycisk. Dawaj, spróbuj. Nie, zostało o 9 minut, nie chce mi się. Wolę teraz sobie ten... Tutaj wyzbierać tyle, co mogę, tyle, co wiem. Wiem, że jest jeszcze jeden fajny talizman, który ja używałem na SL1. Upsi. O nie! Dawaj itema! Do niego da się dojść jakoś, nie? Od tyłu, żeby mu na plecy wejść, ale nie pamiętam jak. Ała, okej. Najgorsze jest to, że chce mi się lać, ale już zostało mało, mało minut do 10, więc już przesiedzę to. Raid, aha. Spokojnie, jeszcze mamy czas. We still have time. To jest pieczęć, którą chciałeś na początku gry? Uuu. Jaką ja chciałem pieczęć, bo nie pamiętam. Coś pod pioruny jakaś jest? Bo jak tak, to bardzo fajne. Pod piorun... Uuu. To brzmi dobrze. Będę musiał poszukać. Ja w ogóle chyba sobie zrobię ten. Dzisiaj jak skończę streama, albo po prostu jutro. Thunderbolt. Uuu. To są pioruny. Aha, chodzi ci, że nie pieczęć, tylko chodzi ci o ten chyba, o osełkę, tak? Żeby robić Ash of Wary. Czy nie? Bo na pewno jest tutaj osełka, po którą ja chciałem iść, ale nie wiem, gdzie ona jest. Nie, okej, czyli jednak. Styknie na strzała? Styknie. Dobra, czy jest tutaj coś jeszcze dla mnie dobrego, smacznego? Skakanie po dachach? Nie wiem, chyba nie. Tu już byłem, tam była ten, tam był Leyndell. Jego zbroja. Dobra, zrobimy tu jeszcze dół. Co ja dostałem za buffa? Halo? Co to jest za bąbelek? Nie mam pojęcia. Pieczeń i osełka tu są. Pieczeń? Jaka pieczeń? Tak, Streamlabs potrafi liczyć combo. <laughs> Nie ten przycisk, tu miało być. Hyc, hyc, hyc. Pięknie, jebać rączki. Tam do góry miałeś lecieć, o. Upośledzone, no. Dobra, jeszcze jakieś? Oczywiście, że tak. Puszczę to i pójdę dalej. <laughs> Disrespect. Dobra, ta wielka ręka, co ją biliśmy, to ona była tutaj. Więc na szczęście jest już martwa. A że nie siadałem przy ognisku, to spokojnie się nic nie zrespiło. Żołnierz ma pieczęć, a osełka tam, gdzie miejsce dla kowala. A, okej. Czyli będziemy musieli wejść do tej pseudo twierdzy okrągłego stołu, tak? No dobra, bo jak wejdziemy do góry, to tam pociągnę chyba jeden tom, nie? Dźwignię i tam mi się drzwi otworzą. Więc to będzie to. Oni żyją? Kurwa mać, myślałem, że po prostu są martwi. O, i to jest to miejsce. Tu się wchodzi od tyłu. Czy ja mam wszystkie buffy wyłączone?
Mam. Okej. Trochę mnie zdziwiło, czemu tak mało damage'u mam. Dobra, wrócimy sobie tutaj na Avenue Balcony i jeszcze wejdziemy do góry. Nie musisz z dźwigni korzystać? Nie muszę? A nie potrzebuję właśnie jej kliknąć, pociągnąć, żeby ten? Zbufi do końca? Nie zbufi. Żeby tam się drzwi otworzyły? Ty skaczesz. Znaczy i tak tamtędy będę iść, nie? Więc na jedno wyjdzie tak naprawdę. Czy tam pójdę, czy nie pójdę. Czy pociągnę, czy nie pociągnę. Dobra, teraz lecimy już prosto w górę. Oprócz tego, że nie chcę iść naprzeciwko <laughs> łucznika. Mam nadzieję, że mnie nie wypierdolą. Ała. Damage'u to nie ma. Tankuję wszystko jak kozak. Skacz. Skacz. Żwir! Najlepiej. Do czego kraftowania jest potrzebny żwir w ogóle? Bo ja nie wiem, czy coś takiego w ogóle znalazłem. To by wymagało żwiru konkretnie. Dobra, jesteśmy już blisko dźwigni. To za te wszystkie razy, jak mnie zabiłeś. Nie, w sumie akurat ten mnie chyba nigdy nie zabił. Może raz maksymalnie. Ten tutaj za to. <laughs> Wiele razy na mnie wpadł, bo ciągle o nim zapominałem kiedyś. W Horizon Forbidden West można latać na ptakach. O proszę. Dobra, i zejście na dół jest dosłownie tutaj, do dźwigni. Jo. I hyc, dobra. Czy ja mogę tu gdzieś szybko zeskoczyć rzeczywiście i się nie zabić? Czy ja umrę? <laughs> Miejmy nadzieję, że nie. Nie, to nie jest aż tak wysoko. No kurwa, pewnie, że nie. Dobra, drzwi otwarte. 9 HP mam. Ilość mojego HP nie ma żadnego znaczenia, jeśli chodzi o fall damage. Jeśli fall damage jest zabójczy, to umrzesz zawsze. Dobra. Wydaje mi się, że jeszcze to sobie cały ten... Czy będzie dziesiąta, czy nie będzie dziesiąta, sobie tutaj wszystko sprawdzimy. Inwazji jeszcze nie mam. Nie wiem czemu, pewnie muszę pogadać z tym. Z Patchesem? Albo nie, nie wiem. Bo tu na samym środku powinna być jeszcze inwazja. I z niej bym miał kolejnego seta, jakbyśmy ją zrobili. Chociaż nie, to z Bernalem chyba, tak? Chcesz aż przytrzymać dłużej? Tak, dokładnie. To ja decyduję, kiedy jest przerwa. Z Bernalem, tak, z Bernalem muszę pogadać, no. Bo właśnie teraz sobie przypomniałem, przecież ta inwazja jest z nim w koopie, nie? Więc to by się zgadzało. Dobra, tędy nie przejdę. Jeb, po stole. Uuu, tu Fingers Prayer Book, okej, będę miał kolejne inkantacje. Yo. Dobra, jak się wchodziło tam do góry w ogóle? Bo ja nie pamiętam. Nowe buffy? Być może, mam nadzieję. Znaczy tak, na pewno musimy... Pamiętam, że muszę w pewnym momencie pogadać z Gideonem, ale nie pamiętam w którym momencie. Jak się wchodziło do góry tutaj? Pewnie już ominąłem 3 razy to wejście. Wierni męczennicy Remczaka, nie bójcie się, 20 godzin do kolejnego streama. Halo, halo, jeszcze ten się nie skończył. Czekaj, tu mam...
Tu mam to. Jak się wchodziło do góry? Skaczesz na szopę. I jesteś z zewnątrz, tak? A, okej, chyba pamiętam. Tak mi się wydaje. Chyba pamiętam teraz, bo bym pewnie biegał tutaj i szukał jak pojeb. Zabiję tego psa, żeby mi na Halo? Kto mnie uśpił? Znaczy wiem kto. Ten trębacz pieprz. On, ile on mi many zżera? Jak mnie usypia. Skurwisyn. Na tą szopę, tak? Dobra. Czemu on mnie goni? Przestań mnie gonić, panie trębacz. Truba duże, kuźwa. Dobra, tu jesteśmy. Gitara, wolność. 20 godzin <laughs> przepustki za dobre sprawowanie. Coś tam... Psuje meble. Dobra, mamy młot i osełkę. Okej, ta osełka... Ja już nie planuję chyba zmieniać tych. Ale dobra, może się przyda. Runa bohatera, pięknie. Run arki. O, tego nie otworzę chyba, co? Nie, otworzę, okej. Nie pamiętam, co to jest za item. Mam nadzieję, że coś dla mnie. Proszę. Coded Sword, ej, to jest też tak jak ten, Cipher Pata, ale to jest w formie miecza. Może nawet sobie to wzmocnię któregoś dnia. Tylko zmatowieniec można <laughs> uratować przez RM czy Radagonem. Dobra. Tutaj to. Rotten Battle Hammer, okej. Tego tu chyba nie ma normalnie. <laughs> Muszę też uważać, żeby nie spaść, nie? Bo gdzieś się spada. Przy tym, przy kowalu chyba. Tam ominąłem jedną rzecz. Seedbed Curse, kolejny, dobra. Może w tym przejściu uda mi się zrobić zakończenie tego? Śmierdziela? Nigdy nie wiesz, co będziesz chciał zrobić w następujących tygodniach. Dlaczego nie? Znaczy, prawda? <laughs> Ale czemu nie? Dzisiaj nie ma raid, bo Eloszaf, on nie gra w Soulsy. Dobrze, spokojnie. Coś wymyślimy jeszcze. Czemu tu jest pies? Jego tu na pewno nie ma nigdy. Normalnie. Ten pies jest sus. Susi dog. Czekaj, tędy wszedłem przecież. Gdzie się spada w dół? Bo tam jest item. Tutaj? Tutaj, okej. I tyle. Chyba wszystko znalazłem, nie? Czy nie miałem grać w Hogwarts Legacy? Gram, ale prywatnie. Nie na streamie. Znaczy wczoraj i dzisiaj nie grałem akurat. Ale może jutro sobie przed streamem pogram. Pieczęć? A gdzie jest ta pieczęć? Jaki dom? Ravenclaw. Nawiązanie do Dark Souls 1. Dlaczego? Które? Gdzie jest ta pieczęć? Bo ja nawet nie wiem. A żołnierz przed katedrą ma, okej. Ale ja go zabiłem. Ten tutaj co był? Oh, fuck. Który żołnierz? W lewo, okej. This one? Halo, poproszę. Ała, seal.
Gravel Stone Seal, okej. Zajebiście. To będzie pierwszy seal, jaki będziemy wzmacniać po tym, którego znalazłem na samym... Znalazłem. Dostałem na postać od samego początku gry, bez kitu. I w końcu seal, który się przyda do czegoś innego, bo będzie zwiększać damage od piorunów. Chociaż teraz dużo mniej z piorunów korzystam, ale i tak będzie to bardziej przydatne niż ten seal, który mam teraz, który nie ma żadnych bonusów w zasadzie, nie? Dobra, czy coś jeszcze? Tam możemy wejść do środka, ale to już nie dzisiaj. Już nie dzisiaj, już nie dzisiaj. Wróćmy sobie tutaj. Jak się wraca do azylu potem z Firelink Shrine, to można podnieść item, który jest na zawalonych schodach na początku. I takie coś też było w Demon Souls, ale czy to jest nawiązanie? Wątpię, wątpię. Nie wydaje mi się. Dobra, kogo dzisiaj rajdujemy?